Dzień dobry, cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie w Plants vs Zombies Garden Warfare 2. Gramy sobie w tryb Graveyards, czyli tam zdobywanie tych punktów. Zostawcie łapkę, lajeczka, no i sobie porozmawiamy, poczytam wasze komentarze z poprzedniego odcinka. Na razie tutaj nie chcę tam raszować. Ała, ej, co to, co mnie tutaj kopiesz prądem, kolego? Są tu gdzieś te zombiaki, bo bym z chęcią tam polazł je schrupać. Patrzcie, jakie mamy turbo żółwia na głowie. Legendarny Skalmar, brot, fajny koteł, siedzi na głowie tego super zombiaka, nie wiem, jak on się nazywa. No ja już też nie pamiętam, natomiast słuchaj, no udało mi się troszkę legendarnych tych nakryć głowy i tak dalej, tych ubrań zdobyć. Swoją drogą to jest najlepszy tryb dla osób, które <coughs> bronią. Tutaj bardzo trudno jest się zaatakować. No. No i czemu nie mogłem go złapać? No na litość boską. Ja to jeszcze muszę się dużo nauczyć, grając pożeraczem. Tak jak mówię, no to jest... Zwykle nie gram pożeraczami, więc wiecie, dla mnie to jest nowość. A tu mamy... Okej, leci ktoś. No i widzicie, nie podejdą tutaj te zombiaki, nie mają szans na to. Grałem wcześniej i też... Ojej, a może jednak są szanse? <coughs> Podniósłbym cię, kolego. No jednego zjadłem, ale to niestety nie więcej. Zobaczymy. Dobijmy jakieś poziomy tym chomperkiem. Ale mnie daleko zrespiło. Oj, oj, oj. No dobra, to lecimy. Ja dostałem legendarne nakrycie głowy do pirata, rybę i zdobyłem toksycznego mózga. Fofa napisał. Nieźle. <coughs> No to znowu zjadłem jednego, a pełno inżynierów tutaj portal chyba budują. Ale zaraz padnie, bo ktoś tutaj im fasolkę tam podrzucił. No i jeden za jeden pożeraczem. Patrzcie, tu już inżynierowie lecą. No to... Okej, czyli jednak da się przejść ten portal. Dobra. Zjadło się żółwika. Aha, i nie mogę nic zrobić, tak? Cześć, kolego. Aha, no to nawet tam nie... Aha, ktoś plecy mi zrobił. Panowie z teamu, ale tu portal jest, więc może byście tak, wiecie, no... Spróbowali go tam zniszczyć, ten portal, nie? Ci wszyscy na dachu siedzą i nikt punktu nie broni. To jest niestety problem. Oho. <coughs> Jakim No dobra, no chociaż tyle. Czyli jak rzuci to ogłuszenie, to można wywalić tego chompera z ziemi. Nie wiedziałem. No i chyba nam przejmą ten punkt, bo niestety, widzicie, kamperzy na dachu wszyscy, zamiast tam walczyć ostro. O, super. No i tu mnie tym... Ale co ty serce... Słonecznik, coś ty tu porobił, powiedz mi. No dobra, ale chyba udało się nam tutaj ograć. Nagrasz live z Plantsów, gra prywatna. Filip Demianiuk, na razie nie będzie live'ów. Muszę się wyleczyć odpowiednio. Jestem jeszcze chory. Idę się schować tutaj.
Ten będzie trudny, więc wolę go zjeść. Auć, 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 auć. No wolałem go zjeść, słuchajcie, bo on będzie trudny potem w punkt. Trudno go pokonać. Wiecie, jak to jest potem. No i widzicie, drużyna przeciwna też starała się jakby zdobyć ten punkt. Broniła go, przeciwna, która teraz jest zombiekami. Też im nie poszło. Widzicie, mówię wam, ten punkt jest bardzo trudno do zdobycia. Naprawdę bardzo trudno zdobyć ten punkt. Dobra, po dwójkę by się przydało. Aha, okej. Może będzie jakieś ulepszenie dla Chompera, które jakby zmniejsza czas tego. No nie, doliczony jest czas. No nie, roślinki dawać. No i wygrana, pięknie. Super, udało się, widzieliście. No tak jak mówię, tu ten etap w tej grze jest bardzo trudno zdobyć jakby ten punkt. Rabek 4-4, zagrasz w mapę Kogama. Na razie Rabku nie. Zobaczymy zresztą. Długo cię nie oglądałem i mam trochę zaległości. Chiliko. No widzisz, mam nadzieję, że będziesz mnie oglądał jednak. No bo myślę, że no wrócimy do nagrywania. Kamerka też się pojawi za jakiś czas. No tylko no muszę dojść do siebie. Jestem chory niestety, problemy. Wróćmy na podwórko może. Ej, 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 ale fajny film. Dzięki, Olczuk. Igor Roblox. Zagrasz w Dragon Ball Legends, jest na mobile. No właśnie, ja tu też się zastanawiam nad jakby włączeniem, reaktywacją kanału gier mobilnych, bo jednak tych gierek jest dużo. Chciałbym po prostu streamować swoją drogą. Zrobić sobie transmisję na Facebooku, na YouTubie. I to by był taki pomysł, no ale na razie jestem, raz, że jestem chory, dwa, nie mam czasu. No ciężko, ciężko z tym wszystkim, ale mam nadzieję, że się uda, chociaż takie 4 godzinki streamu byłyby naprawdę fajne. Na dzień 4 godzinki, no i tyle.
Patrzcie, jak sobie radzimy z tymi. No ten informatyk jest bardzo mocny. Tylko nie miałem okazji nim zagrać tak na poważnie. O, patrzcie, to jest ten tryb, gdzie mam więcej obrażeń. <coughs> Ojejku, ten kaszel mnie strasznie męczy. No fajny jest ten tryb, dużo więcej, szybciej się poruszam i obrażeń jest więcej, nie? Mi się bardzo podoba. Gdzie jest ten kaktus, który mnie tu... Chodź tu, kaktus. Bez stawiania tu żadnych bombek. Jeszcze róża! Nie ma takiego bicia, różo. Dobra, moi drodzy, no nic, będę kończył taki króciutki odcinek. Mam nadzieję, że zagramy sobie jeszcze zombiakami, żebym mógł wbić tu 10. level tej postaci. Byłoby niewątpliwie super. Do zobaczonka, trzymajcie się.